Będziemy bliżej wagonów, to zostaniemy siłowo wysunięci?
Panowie, podstawowa sprawa, uspokójcie się.
Ale tu każdy chce rozmawiać, ale na razie to nie ma z kim.
Ale poczekaj, Nie, dajcie dokończyć,
Zachowujcie się zgodnie z prawem. Od razu mówię, zachowujcie się zgodnie z prawem.
Ale my pytamy o podstawowe rzeczy.
Jeżeli naruszycie naszą nietykalność, nie będziecie się stosować do naszych poleceń, czyli zachowujcie porządek tutaj.
Poczekaj. No, oczywiście.
To użyjemy siły fizycznej, środków przymusu bezpośredniego.
Mało was.
Nasza obrona, no trudno. Kogoś na pewno zatrzymamy tutaj. Jeżeli naruszycie naszą nietykalność cielesną.
Tak? No ale, ale jak wchodzimy na to...
Poczekaj, poczekaj,
Dobra, dobra.
Jesteście ostrzeżeni o możliwości użyciu środków przymusu bezpośredniego.
Za mało was jest.
Zachowujcie się zgodnie z prawem. Możecie sobie dyskutować.
To jak wejdziemy na tory, to jest użycie waszej cielesności.
A teraz ja coś panu powiem. Bo sobie nie życzę takich tekstów, że ja bronię ukraińskich zboża czy czegoś. Proszę pana, ponad rok temu chodzili przez granicę z Białorusią cudzoziemcy. Kto obronił granicę, pan mi powie? Ja tam spędziłem pół roku, święta nie spędziłem z rodziną, więc pan mi teraz takich rzeczy nie mówi.
No teraz wy nas obrońcie.
Bo pana tam nie było i panów tam nie było.
No to była wasza
Więc jak pan mówi coś do takiego, do polskiego policjanta, który spędził tam pół roku, to trzeba się też zastanowić.
Ale my teraz jesteśmy tutaj też nie jesteśmy z rodzinami.
Dobra? No to też bym prosił.
Ale wam nie płacili za to, kurwa, 100 złotych.
Wie pan co? Jakie 100 złotych? Za co pan ma jakieś informacje?
Tak, też racja. Ale wam mówię, że nie płacili wam za to 100 złotych.
A ile Policja wykonuje swoje obowiązki.
Tylko mieliście większe
Pan wierzy w takie bajki, tak?
Ja mam kolegę w wojsku, ja wszystko wiem.
Ja jestem w policji, proszę pana.
Państwo
Ja jestem w policji. Jak pan ma pieniądze jakieś dla mnie, których nie dostałem, to chciałbym je chętnie.
Ten skład docelowo jedzie do